Dzień dobry. Spotykamy się po raz kolejny na rodzinnym gospodarstwie pana Jana Rudnickiego. Popowiemy trochę o technologii, która była tutaj stosowana, o herbicydach, fungicydach i o tym, co się generalnie dzieje w tym sezonie. Za nami znajduje się rzepak ozimy, bardzo duża, fajna plantacja.
Aganos.
Odmiana Aganos. To jest w zasadzie nowość w naszej ofercie od poprzedniego roku. Na wiosnę został zastosowany TOPREX. Bardzo fajnie się sprawdził, bo zobaczcie, że jest pięknie wyrównane kwitnienie. To oprócz tego w zasadzie, że on zabezpiecza fungicydowo przed chorobami i obniża stożek wzrostu, to stymuluje fajnie pędy boczne. Przy czym taką wartością dodaną jest to, że właśnie ten łan jest taki wyrównany, kwitnienie jest wyrównane, przez co później będzie bardziej synchronizowany zbiór.
Odmiany Syngenty uprawiamy od kilku lat. Są to odmiany plenne, cechują się tym, że dają duże rozgałęzienia, są odporne na wymarzanie.
Mamy tutaj fajnie rozgałęzioną roślinę rzepaku. Pamiętajmy o tym, że to jest płatek. W tym miejscu jest miejsce do infekcji w zasadzie zgnilizną twardzikową. Tu był zastosowany amistar Gold Max, więc fajnie zabezpieczy to, tym bardziej, że mają pojawić się już teraz opady deszczu. To jest bardzo ważne, żeby zrobić wcześniej zabezpieczająco zabieg, żeby później po prostu ograniczyć tą presję zgnilizny twardzikowej, bo to teraz tak, i tu dochodzi do infekcji.
Płatki opadają i
A pamiętajmy o tym, że woda, później ten łan się cały gotuje i infekcja jest praktycznie murowana. Także powracając do Toprexu jeszcze, no te rozgałęzienia to jest właśnie między innymi to, że on fajnie stymuluje te rozgałęzienia boczne. Znajdujemy się teraz na plantacji pszenicy ozimej. To jest plantacja, gdzie był nieco późniejszy siew. Tutaj pan Janek się nie zdecydował na zabieg odchwaszczający jesienią, dlatego na wiosnę został wykonany zabieg herbicydowy. Którym preparatem?
AVOXA PAK.
AVOXA PAK. To jest bardzo silne rozwiązanie, mocne naprawdę pod kątem chwastów jednoliściennych i dwuliściennych. Także tutaj jest zdecydowanie czyściutko, nic nie wystaje, żaden chwast, także nie ma szans tutaj się cokolwiek przebić.
Nic nie wystaje, tak.
A pod kątem fungicydowym co było zastosowane?
UNIX plus TURBO PAK.
UNIX, dodajmy, że to było pod kątem chorób podstawy źdźbła, łamliwość, tego typu rzeczy, a TURBO PAK pod kątem mączniaka, septorioz, żeby to wyczyścić po zimie, septoriozy, jakieś rdze, tego typu rzeczy. Dobrze, to mamy zabieg T1, był fungicyd, ale przy tym była regulacja. I co to było?
MODDUS był dawany.
MODDUS był dawany. Okej, pamiętajmy o tym, że wiosna była trudna, niskie temperatury, w nocy było zimno, w dzień też nie za gorąco, było trudno uchwycić okno pogodowe, ale jakoś tam złapaliśmy to. Później za jakieś 2-3 tygodnie znowu poszła poprawka, tak, modusem.
Tak, poprawka poszła modusem, nie 0,25. No.
0,25, tak, to w celu w zasadzie takiego usztywnienia rośliny, ale i już skrócenia do kłosia. Z tego co ja pamiętam, to chyba w tym tygodniu nawet był wykonany zabieg T2 Bo już mamy tutaj liść flagowy i na T2 był wykonany zabieg preparatem Elatus ERA, tak, w dawce litrowej.
Elatus. W gospodarstwie nie używamy generyków. Wszystkie programy są oparte na produktach firmowych Syngenty bądź innych firm, ale przede wszystkim Syngenty. Jesteśmy zadowoleni, bo później mamy produkty, które trzymają parametry, nie ma problemu ze sprzedażą.
Dobre rozwiązanie to też wpływają później na parametry jakościowe ziarna, później finalnie. No to mamy długość działania, ten efekt fizjologiczny, przecież to jest, to długo fajnie zieloność później trzyma. I w zasadzie na tym regionie na pewno będzie wykonany zabieg T3, więc daje to bardzo dobre przedpole zastosowanie Elatusa pod kątem właśnie chorób fuzaryjnych, prawda?
Tak.
Gdzie tutaj jest mega problem w tym regionie południowo-wschodnim. Tutaj w zasadzie no, chyba każdy pryska T3.
Tak, tylko ludzie używają różnych produktów, często niesprawdzonych. A produkty Syngenta mają to, że mają dobre nośniki, mają różne filtry, które zabezpieczają.
Chociażby UV.
Tak. Poza tym wiadomo, ile mniej więcej wytrzyma ten oprysk, jeżeli jest spodziewany deszcz, więc nie ma takiej zmywalności.
Dokładnie.
Produkt zostaje w roślinie. Roślina się cieszy, my się cieszymy. Wszyscy zadowoleni.
Dokładnie.
Dzień zaczął się wcześnie.
Mamy taką presję.
Jakie rozwiązania?
I co nie zadziałało?
To jest pytanie.
W tym roku warsztaty w internecie.
Jesteśmy tutaj dla Was.
Wreszcie pada. Wjeżdżamy
i załatwiamy sprawę.
Żeby nie zaprzepaścić tego, cośmy zrobili.
Co nam to daje? Zobaczmy z bliska. Będzie dobrze.
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania,
zapraszam.
Dzięki.